Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku H R Espresso. Tym razem zajmiemy się poradami dla liderów. Tak więc jeżeli Ty jesteś liderem albo wspierasz liderów, to koniecznie posłuchaj tego odcinka do końca. Co ciekawe, ten odcinek powstał na podstawie jednego z moich postów na LinkedInie i przede wszystkim treść do niego tak naprawdę stworzyliście Wy, osoby, które skomentowały mój post na LinkedInie i to do Waszych wskazówek, do Waszych porad dla liderów będę się dzisiaj odnosił. Także jeżeli potencjalnie w przyszłości też chcesz trafić do jakiegoś odcinka H R Espresso, no to warto się angażować pod moimi postami, bo pewnie to nie ostatni raz, kiedy wykonuję takie ćwiczenie. Teraz już nie przedłużam i zapraszam do posłuchania tego odcinka. Pierwszą poradę dla liderów zaserwował nam Wojciech Tyliński. Wojtek napisał tak. Ludzie nie będą wykonywać zadań dokładnie tak, jakbyś zrobił to ty. Z prostej przyczyny. Nie są tobą. Znajdź w tym wartość. Czerp z tego, że członkowie twojego zespołu widzą świat inaczej. Teraz mój komentarz, ja się z tym w pełni zgadzam. Tak naprawdę jedną z porad, które możemy czasami gdzieś tam wyczytać, jest bądź sobą, bo wszyscy inni są już zajęci. Ale to również oznacza to, że skoro wszyscy są sobą, wszyscy są inni, to nikt nie będzie pracował, działał dokładnie tak jak my. I to jest tak naprawdę duża wartość. I to bardzo dobrze, że tak właśnie jest. Inne osoby z innym doświadczeniem, innym spojrzeniem, innymi cechami osobowości wnoszą wiele wartości do naszego zespołu. Nie musimy na siłę starać się o to, aby wszyscy robili i myśleli dokładnie tak jak my. Bo gdyby tak było, świat nie dość, że byłby nudny, to nie dawalibyśmy aż tyle wartości, ile moglibyśmy dawać, jeżeli skupimy się na tym, aby różnorodnie patrzeć na daną sprawę. Tak więc jeżeli jesteś liderem, to nie myśl o tym, jak ty uważasz, ale myśl o tym, jak uważają inni, jak uważa twój zespół i razem z tego z nimi czerp właśnie i wykorzystuj to do wymyślenia odpowiedniego podejścia. Kolejna porada od Katarzyny Bałtowicz. Choć szefową ani liderką nie jestem, to mam uniwersalną radę dla wszystkich, by nie bać się zadawania pytań. Dalej w komentarzach zapytałem Kasię o to, jakie pytania ma na myśli.
I Kasia odpowiada. Jeśli miałabym wybrać jedno pytanie, to brzmiałoby ono następująco. Co może się najgorszego stać w sytuacji X, gdy zrobię lub nie zrobię Y? Na przykładzie, co się może najgorszego stać, kiedy zdecyduję się na stworzenie serii postów na LinkedInie? No i teraz mój komentarz, ja oczywiście w pełni się z tym zgadzam. W pełni zgadzam się z tym, co powiedziała Katarzyna. Jest to świetne pytanie, które warto zadać sobie. Ostatnio w jednym z postów na temat właśnie publikowania na LinkedInie wypisałem całą taką serię pytań, które można i które warto sobie zadawać. Pozwól, że się nimi z Tobą podzielę. Weronika zapytała mnie o to, jak przestać się bać, jak przestać się bać i robić. I to było w kontekście właśnie działania na LinkedInie. To, co ja napisałem Weronice, to zadanie sobie następujących pytań. Co się stanie, jeśli nie zacznę? Co najlepszego może się stać, jeśli zacznę? Co najgorszego może się stać, jeśli zacznę? Jeżeli to najgorsze się stanie, to czy mogę z tego jakoś wyjść? Co tracę nie pisząc? Co mogę stracić pisząc? Dlaczego chcę to robić? Czy sam widziałbym w tym wartość dwa lata wcześniej? Oraz kto mi kibicuje? Takich pytań i ich wariantów jest oczywiście wiele więcej, ale to są przykłady, które możesz sobie zadać. Tak więc zdecydowanie jest to porada dla liderów, ale nie tylko. My wszyscy możemy i warto, abyśmy zadawali sobie tego typu pytania. Kolejna porada dla liderów od Kingi Podsiedlik. Kinga napisała: bądź otwarty na pomysły i sugestie swojego zespołu. Bardzo dobrze, że wiedzą lepiej. Stawiaj kropki, ale nie tylko nad swoim i. I ta rada tak naprawdę zwróci uwagę na to, że rezonuje bardzo mocno z radą Wojtka Tylińskiego. Tak więc, jak widać, mamy tutaj podwójny głos na to, aby słuchać ludzi. I nieprzypadkowo mówi się, i to Sokrates, z tego co pamiętam, powiedział, że natura nieprzypadkowo obdarzyła nas dwojgiem uszu, a tylko jednymi ustami. To właśnie po to, abyśmy dwa razy więcej słuchali niż mówili. Tak więc ty również pamiętaj, mój drugi, drogi liderze, więcej słuchaj, bądź otwarty, bądź otwarta na pomysły i sugestie swojego zespołu. I to, co Kinga świetnie napisała, z całej kropki, ale nie tylko nad swoimi, czyli dokończaj, czyli wspieraj w wykonaniu pomysłów swoich zespołów. Pomagaj im, wspieraj ich w tym i dąż do tego, aby ich pomysły były wdrażane. Dąż do tego, aby pomysły twojego zespołu były tymi, które będą wdrażane. To nie dość, że pomoże im w rozwoju, to jeszcze pomoże tak naprawdę w zbudowaniu zaangażowania z wszystkich osób z całego zespołu. I ostatnia porada, którą podzieliła się Maria Janiszewska.
Nie bój się prosić o pomoc bardziej doświadczonych menedżerów. Ufaj swojej intuicji, słuchaj swojego zespołu. Potkniesz się jeszcze wiele razy, więc napraw błąd i biegnij dalej. Tak naprawdę mamy tutaj cztery rady, ale wszystkie cztery postanowiłem, że warto przeczytać. Nie bój się prosić o pomoc zdecydowanie, bo nie dość, że inni wiedzą lepiej z twojego zespołu często i czasami tak jest, faktycznie wiedzą lepiej i warto przynajmniej otworzyć się na inny punkt widzenia, to jeszcze inni wiedzą lepiej, bo mają duże doświadczenie, ale jednocześnie, mimo tego, że wiele osób wie lepiej, to ufaj swojej intuicji, ufaj swojemu doświadczeniu, ufaj swoim kompetencjom i wiedzy, tak więc musisz znaleźć balans, balans pomiędzy słuchaniem innych i słuchaniem samego siebie. Myślę, że to porady cenne dla wszystkich liderów, nie tylko liderów H R, tak więc spokojnie możesz nimi się podzielić z innymi liderami, liderami, których wspierasz, jeżeli na przykład jesteś H R Business Partnerem. Mam nadzieję, że taka forma odcinka jest też dla Ciebie wartościowa. Jeśli tak, to koniecznie zasubskrybuj podcast H R Espresso i podziel się nim ze swoimi znajomymi, H R-owcami albo menedżerami, liderami lub osobami, które chciałyby stanowiska liderskie, menedżerskie piastować w przyszłości. Daj mi znać, jak podoba Ci się taka forma podcastu H R Espresso. Możesz mi wysłać maila na jarek małpa h r espresso kropka p l albo znaleźć mnie na LinkedInie i tam dać mi znać. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za wysłuchanie tego odcinka i zapraszam Cię do kolejnego już niedługo. Do usłyszenia. Cześć!